Te roboty to taki pierwszy etap, w którym dzieci w taki atrakcyjny sposób mogą zetknąć się z technologiami. Dla nich programowanie z tymi robotami jest o wiele ciekawsze niż programowanie na laptopie czy na komputerze w Scratchu, bo doświadczają tego kodu wizualnie. To jest o wiele bardziej ciekawe i emocjonujące.
Przygotowanie samego projektu Odkrywcy wymagało od nas bardzo dużo pracy. Aplikowaliśmy jako jedyna szkoła w Augustowie o fundusze z Ministerstwa Edukacji Narodowej, ale też jako jedyna szkoła wśród szkół społecznych STO-wskich w Polsce właśnie ten projekt Odkrywcy z Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Codey Rocky to roboty, które potrafią jeździć, wydawać komendy głosowe, wydawać komendy świetlne. Wykorzystujemy czujniki ruchu, czujniki kolorów. Niektórzy pokusili się już nawet o zaprogramowanie robota, który tańczył do utworu muzycznego. Więc tutaj też kreatywność dzieci odgrywa dużą rolę. Świetna zabawa dla dzieci.
Otrzymany ten grant pozwolił nam na wymianę pracowni komputerowej, na nowoczesną pracownię komputerową, zakup tabletów, zestawów klocków Lego Spike i Lego Prime, robotów, no i przede wszystkim zatrudnienie specjalistów, prowadzenie warsztatów. To jest ogrom pomocy.
Zaczęliśmy od samych podstaw, ale tak naprawdę już po drugich zajęciach tempo wzrosło do tego stopnia, że czasem przygotowuję im zajęcia, gdzie mamy opracować jakieś 3 zagadnienia, to kończymy na 4 albo na 5 zagadnieniach. Tempo jest nieprzewidywalne, dzieciaki pracują z ogromnym zaangażowaniem.
Projekt nie kończy się z dniem 31 grudnia, tylko kontynuujemy zajęcia w kolejnych latach, w kolejnym półroczu dla kolejnych roczników. To jest bardzo ważne.